E, witam Was, byki. To jest dla Was czytanie na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczymy, co się tutaj u Was będzie działo w tym miesiącu. Jakie są energie dla byka? Kwiecień. Sytuacja. Okej. Dziesiątka kijów. Wyzwania. Dziewiątka kijów. Przyczyny. Okej, weźmy wszystkie te karty. E, gwiazda, dwójka kijów i dwójka pucharów. Przeszłość. Piątka pucharów. E, piątka pentakli. Co macie w głowie i do czego dążycie? Szóstka kijów. Najbliższa przyszłość. Co się będzie działo? Trójka kijów. Wy w tej sytuacji. As pucharów i paź kijów. Dobra. Otoczenie. Co się dzieje dookoła? Księżyc. Dobra. Czego nie widzisz? Paź pentakli i potencjalny wynik. Dziewiątka pentakli. Ok, a pod spodem mamy energię trójki pentakli. No dobra, e, zobaczmy, byki, co u Was. Myślę, że e, byki, <laughs> jak to byki, e, umieją wytrzymać wszelki trud. E, I trochę wynika to też z tej upartości. Tu mamy tego, tego, tego bizona takiego, no nie? E, I charakteru, że naprawdę Wy nie zawracacie. Już naprawdę musi być po prostu bardzo, bardzo ciężko, żebyście zawrócili, a to nawet jest nie zawracanie, tylko raczej skorygowanie e, trasy, <laughs> ok? Właśnie ze względu na to poświęcenie, zaangażowanie i takie y, upartość w dążeniu mimo bardzo trudnej sytuacji. I myślę, że taką sytuację właśnie byki e, e, miały, bo następuje tutaj poten- potencjał zmiany. I może być tak, że w końcu byk stwierdzi, że już jest tak trudno tutaj, a mam swoje cele, mam swoje ambicje, że mm, musisz coś uprościć, musisz coś skorygować. E, dla niektórych z Was to, bo przyznam, że bardziej e, mam wrażenie, że jest tutaj karta zawodowa, ale tu może być też relacja, która na przykład jest na odległość i tak naprawdę jest Wam trudno. I trochę brakuje Ci już cierpliwości, e, więc wyjdziesz z jakimś rozwiązaniem, z jakąś, jakąś nową rzeczą, e, aby troszkę ten ładunek tutaj rozładować, więc jakaś taka kreatywne rozwiązanie problemu, być może jakiś, jakaś spontaniczna, spontaniczne działanie tutaj właśnie rozładuje pewne napięcie, bo ja myślę, że jest tutaj trudno i, i trochę smutno, i trochę samemu wszystko, i jest takie wyczerpanie i mam wrażenie, że im dłużej w tym wyczerpaniu, tym nie możesz, tak jakby zasysa cię cała ta atmosfera i nie możesz tutaj wymyślić jakiegoś, jakiegoś nowego konsensusu, bo tkwisz um, właśnie w jakiejś takiej ciem, ciemnej, ponurej, e, o, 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 o ciemnych okolicznościach, no i ciężko jest, prawda, tutaj nagle wyjść z jakimś kreatywnym, genialnym pomysłem. E, więc dla niektórych z Was to jest jakaś trudna sytuacja, w której się znalazłeś ze swoim partnerem, partnerką i potrzebny jest tutaj jakiś spontan, żeby to trochę jakoś przełamać i taki spontan się tutaj wydarza. Dla niektórych z Was to jest po prostu sytuacja zawodowo, właśnie biznesowa, e, gdzie mm, prosi się o jakiś nowy, świeży początek, albo musisz jakoś właśnie rozładować nagromadzenie jakichś spraw, które wiszą tylko nad tobą, ok? I trochę właśnie tak jakby koniec takiego pozostawiania byka samemu z tym wszystkim. Bo oczywiście można mu nałożyć wiele rzeczy i on to dźwiga, prawda, w tej dziesiątce kijów, no ale myślę, że dochodzisz do pewnego wniosku, że w ogóle nie chcesz tego dźwigać i to jest tutaj takim przełomem. Możesz e, e, właśnie wykazać się tutaj e, jakimś tak jakby mm, brakuje Ci cierpliwości wreszcie i, e, i to jest takim motorem, mam wrażenie, tutaj do działania.
Natomiast ta as- asertywność będzie dla Ciebie tutaj wyzwaniem. Tu mamy dziewiątkę kijów jako, jako rzeczy trudne w tym miesiącu i w tej dziesiątce kijów, no ta dziewiątka kijów mówi o, po pierwsze o cierpliwości, której możesz tutaj w ogóle w całej tej sytuacji już nie mieć, ale dziewiątka kijów też mówi o, o, o takim staniu na straży, ale ta dziewiątka również pokazuje pewien płot, czyli pewną granicę, którą tutaj myślę, patrząc na tą dziewiątkę pentakli, trzeba tutaj zachować. I, i e, może Ci być po prostu trudno już od jakiegoś czasu w okolicznościach, w których teraz jesteś, ponieważ przeszłość pokazuje tą piątkę pentakli, więc poczucie braku, poczucie, że jesteśmy zostawieni z czymś sami. Trochę ta karta też pokazuje, że nie sięgamy po, po pomoc, bo sami chcemy sobie z tym wszystkim poradzić. <clears throat> I ta dziesiątka ki- kijów, no mówi, że no sobie poradziłeś, owszem, prawda, z całym tym obciążeniem, chociaż jest go naprawdę tutaj dużo. I fajne jest to, że ona tak jakby trzyma te siedem, a tutaj jest dla niej droga z tych trzech kijów, to co mamy tutaj wyznaczona, ok? I myślę, że właśnie pokazuje się jakaś droga pójścia na skróty dla mnie właśnie w tej, w tej talii. Bo cała ta sytuacja i Ty w tej sytuacji pojawiasz się jako as pucharu, więc radość w sercu, szansa, nowy początek, nadzieja, w ogóle jakieś takie magiczne właśnie spełnienie, bo to mamy u podstawy. No i ten paź kijów, który jest spontaniczny, lekki, od razu rusza w to nowe, więc pojawiło się tutaj światełko w tunelu dla Ciebie. Ok? I wszystko jest tak jakby mm, pod, podstawą całej tej sytuacji jest jakieś marzenie. Mamy dwójkę kijów, czyli czekanie na zmianę, na dwójkę pucharów, tak? I e, karta gwiazda mówi o nadziei, o tym, że mamy wielkie, wielkie marzenie na, na spełnienie czegoś, albo za czymś tęsknisz, albo czegoś wypatrujesz tutaj e, z utęsknieniem dla mnie. I tak jakby masz nadzieję, że to się w końcu wreszcie spełni i, i ta nadzieja Cię tutaj w ogóle napędza, ale mam wrażenie, że możesz w całej tej sytuacji bra- brakuje Ci cierpliwości albo potrzebne, potrzebne jest po, postawienie granic właśnie. I ta dziesiątka właśnie kijów pokazuje, że z całej tej trudnej sytuacji masz taką drogę na skróty, prawda, przez tą trójkę kijów, e, czyli to, co dla Ciebie nadchodzi.
Bo e, pa, byk ma swoje ambicje, do tego dąży, do szóstki kijów, żeby ktoś docenił to wszystko, docenił tą wielką pracę, docenił, co masz do zaoferowania. I gwiazda dla mnie również e, mówi o tym, że ty wiesz, co jesteś warty, ty nie masz wątpliwości, bo to jest nadzieja, to jest też, to jest też e, e, tak jakby pokazanie się światu w całej okazałości. Ok? I pojawia się tu w całej tej sytuacji jakaś ścieżka na skróty. E, I fajnie jest to, bo dążysz tak do dwójki pucharów, pojawia się as pucharów. E, dążysz do dwójki kijów, pojawia się pas, paź kijów, tak? Gdzie ta energia również jest taka startowa, począt-, początkowa. E, pojawia się informacja, na którą czekałeś, tak? E, no twoje otoczenie, mam wrażenie, się tutaj jakoś kurczy. E, kurczy i odchodzi w niepamięć, bo księżyc mówi o tym, że jeszcze tam, prawda, ona spada na dno, ona powoli spada, jeszcze może nie doszła do tego dna, ale <clears throat> księżyc mówi tutaj o zatapianiu jakiegoś statku, o, um, o tym, że tak jakby no, nie mamy możliwości tutaj ruchu, jest jakby nieuchronne jakieś właśnie takie utopienie całej tej sytuacji. Księżyc również może mówić o tym, że dużo jeszcze nie wiemy, bo pod całą tą wodą my tak naprawdę nie wiemy, co jest dookoła. I tutaj jest, um, może być dużo rzeczy, o których nie mamy pojęcia. I no, księżyc również pokazuje jakąś ciemność, okay? Jakieś, jakieś właśnie um, um, jakąś niewiedzę. E, także mm, możesz mieć tutaj jakby nadzieję w całej tej trudnej sytuacji. Może być też tak dla Ciebie, że ten nowy początek właśnie jest jakoś, jakimś promyczkiem tutaj nadziei, jak wyjść w ogóle z całej tej trudnej sytuacji, tak? Tutaj niekoniecznie możesz od razu wszystko zmieniać, e, byku, w swoim życiu, musisz tutaj przeczytać dla, do siebie, bo, bo prawda, mamy te dwie noce. Mamy noc, która jest księżycem, e, i trochę takim ponurym i, i trochę takim strasznym, nie wiadomo co jest czym, ale mamy też tą jedną gwiazdę, która wskazuje nam drogę i Ty do tego dążysz e, tutaj i jakby Ty widzisz jakieś rozwiązanie całej tej sytuacji, ono się tutaj dla Ciebie pokazuje. E, więc jest jakiś promyk nadziei i wyjście.
E, c-, czego będziesz doświadczać? Mamy trójkę kijów, więc myślę, że wiele się, długo się nie zastanawiasz, o tym mówi ten paź, e, kijów i ruszasz w tą, w tą, w ten nowy kierunek. I to jest jakieś konkretne rozwiązanie, to może być wiadomość, która do Ciebie przychodzi. Paź kijów czasem właśnie pokazuje jakiś nowy start, jakiś nowy początek, spontan, e, czasem komunikację, która otwiera zupełnie jakby nowy kierunek. Czego nie widzisz w tej sytuacji? No paź pentakli, więc jest tutaj jakiś praktyczny plan, e, dokument. Mm, Paź pentakli mówi też o takim, e, podejściu, e, e, drobnym albo mm, planie taki, który jest bardzo taki szczegółowy i takiego rozpatrywania właśnie w takich drobnych aspektach, w małych aspektach tego. Paź pentakli również mówi o tym, że możesz tutaj rozpocząć jakąś edukację, możesz się czegoś dowiedzieć, doinformować, to jest propozycja, e, czasem właśnie jakieś takie dokumenty, e, ale właśnie to też jest takie bardzo praktyczne podejście do sprawy, ok? E, I no, pod wszystkim mamy tą trójkę pentakli, więc zaczęcie prac, e, współpraca, dogadywanie się, każdy tak jakby z tej trójki, każdy ma swój wkład tutaj, ok? E, więc myślę, że możesz tutaj e, dostać jakieś wsparcie. E, no, czy to jest zawiązanie się relacji, na którą czekałeś, tak? Czasem dwójka pucharów po prostu mówi, że podpisujemy kontrakt, taki, który jest bardzo radosny dla obu dwóch stron, na który czekałeś i on się teraz tak jakby dla Ciebie pojawia. Em, no, trójka kijów mówi, że jesteś gotowy i że coś ciekawego pojawiło się na horyzoncie. E, jest to rozwiązanie, jest to, na, jest to przejście na skróty właśnie z tej trudnej sytuacji. E, I myślę, że mm, znowu mamy tą wodę i tak, wszystko tutaj tonie, a Ty tak jakby widzisz dla siebie nowy kierunek, żeby przejść tak jakby po tej wodzie, przepłynąć, e, w lepsze miejsce. No, jak to się może zakończyć? No, mamy dziewiątkę pentakli i to jest karta dużej swobody, em, zaradności, e, majątku, e, robienia tego, co nam sprawia przy-, przyjemność, e, ale właśnie też, e, cze-, czerpania z tego benefitów, tak? Tak jakby do-, inwestycja dobra, która opłaca się, która, em, przynosi jakieś dochody, zyski, która daje Ci też swobodę działania, ok? Więc jest tutaj stabilnie i jest takie poczucie właśnie osiągnięcia sukcesu, to do czego dążysz właśnie, e, byku, e, ale też takiego du-, dużego poczucia niezależności, tak, że to sami osiągnęliśmy. Także mam wrażenie, że że tutaj fajne nowe rzeczy się dla Ciebie pojawiają. Dużo już od Ciebie, tak jakby los wymagał tego zaangażowania. Myślę, że pokazuje Ci teraz jakieś właśnie takie przejście na skróty. Jeżeli chodzi właśnie o związki, to tutaj po prostu może być jakaś trudna właśnie sytuacja, jakaś tęsknota, która się pojawia. I wychodzimy z jakimś innym planem, przeorganizowaniem tego, być może nawet podróży, zmiany. Trochę spontanicznie, ale mam wrażenie, że tutaj to jest, to jest pomyślne, bo jest, masz spontaniczną w tym miesiącu energię, takiego pomysłu od serca, który od razu chcemy wprawić w ruch, ok? I po, pozostawić za sobą jakąś tutaj taką wielką niewiadomą, e, obciążenie właśnie. Także e, myślę, że tutaj jest to bardzo korzystne. Okej. Jaka jest rada dla byka w tym miesiącu? Rada dla byka. Okej, dziesiątka pentakli. Okej, dziesiątka pentakli. No, jest to w ogóle rodzinna karta, ale to też jest karta jakby majątku. Dziesiątka pentakli mówi o, o, mm, o tym, co mamy, o tym, co zgromadziliśmy przez długi okres czasu. On tutaj pokazuje właśnie przekrój drzewa, tak? Więc to jest wszystko, co zgromadziliśmy. E, troszkę mam też takie wrażenie, że właśnie ta dziesiątka kijów pokazuje pewną kulminację. E, nie ma, nie mam wrażenia, że zupełnie porzucasz jakby tą sytuację, którą je, która tutaj jest, tylko znajdujesz jakieś wyjście na skróty, które tutaj ułatwia całą tą sprawę. Tak jakby nie musisz iść naokoło, jak ona tutaj z tymi tobołami, tylko możesz właśnie przejść tutaj przez tą górę jakąś ścieżką właśnie na skróty. No, dziesiątka pentakli mówi, że już dużo, dużo zgromadziłeś. Natomiast, prawda, mamy to wyzwanie, dziewiątka kijów, wytrwałość, ale mamy też wynik jako dziesiątka kijów. Pomyśl kreatywnie, jak sobie poradzić, jak sobie pomóc w ogóle w całej tej sytuacji i udać się tak jakby nic nie stracić, natomiast e, wyjść trochę na prostą, ok? Jakkolwiek się to tutaj dla Ciebie pokazuje. I mam wrażenie, że również ominąć jakieś tutaj niebezpieczeństwa, bo księżyc czasem mówi o tym, że nie wiemy, co czyha gdzieś tam w krzakach, <laughs> ok? Ta karta mówi o tym, że No, jest ciemno, nie widzisz, nie masz tego widzenia, nie wiesz, co, co będzie, tak? A to jest jakby Twoje otoczenie. Natomiast te karty pokazują mi, że kreatywnie wychodzisz z tego z taką obronną ręką, ok? I ta karta też by to wskazywała, że to, co masz, nie musisz tego porzucać, tylko znajdź jakieś tutaj rozwiązanie, a, aby to, co masz, jakby przeprowadzić w, jej, w jakieś lepsze miejsce. I to może być na przykład nauka, dowiedzenie się czegoś nowego. E, tutaj mamy paziów, jak na przykład zagospodarować to wszystko, co masz, albo jak to rozwinąć, bo pazie mówią o możliwościach, o, to jest komunikacja, e, to, to jest też jakby zaproszenie też takiej nowej energii, być może jakiegoś inwestora, albo właśnie douczenie się czegoś, co trzeba zrobić, jak to musimy zrobić, ok? W kreatywny właśnie sposób. No ale dziesiątka pentakli dla mnie mówi o tym, że już naprawdę dużo osiągnąłeś i to już jest ostatnia prosta, tak? No możesz też sobie pogratulować, może być ciężko, bo mamy dziesiątkę kijów i może Ci już braknąć cierpliwości, mamy dziewiątkę kijów, tak? E, trudno jest to upilnować wszystko, ale wynik jest, zamienisz to wszystko na jakiś dobrobyt, dziewiątka pentakli. Dlaczego? Dlatego, że masz dziesiątkę pentakli. Jest tego dużo. No dobrze, także koniec końcem ładne czytanie. Myślę, że doda Ci tutaj jakiejś wytrwałości, no i pomysłowości w całym tym, właśnie w całej tej, tej sytuacji. Ten paź, mam wrażenie, pokazuje też, że chcemy działać tak impulsywnie. Dla mnie ta dziesiątka pokazuje, że bazuj na swoim doświadczeniu najbardziej tutaj, ok? Bo na pewno je masz, dziesiątka kijów. No dobra, to wszystko, byki. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnym miesiącu.